W rzeczywistości, zgodnie z instrukcją, rozpalanie ognia pod czołgiem jest surowo zabronione. Nie dlatego, że dym dostaje się do oczu, lecz dlatego, że jaja dowódcy się ugotują, a potem, podczas gdy na tych ujęciach mechanik kierowca rozgrzewa silnik T siedemdziesiąt dwa, tutaj ukraiński kierowca rozgrzewa B M P.
Замерзла гусянка.
Zasadniczo tory są zamarznięte, nie możemy ich rozbić, więc je podgrzewamy.
Вона уїхала, ми її не можемо зірвати.
Jak surowe warunki pogodowe wpływają na eksploatację amerykańskich haubic M siedem siedem siedem, czołgów Leopard i Abrams, bojowych wozów piechoty Marder i Spartan oraz samobieżnych dział Archer i Caesar w porównaniu z ich radzieckimi odpowiednikami. Nie na papierze, lecz w ogniu walki? W jakim stopniu mróz zmienia taktykę walki? I jak zima wpływa nie tylko na maszyny, ale też na ludzi w ich wnętrzu? Zaraz się tego dowiesz. Zacznijmy od gąsienic.
Ми пояснили, що там он, ну, зовні не побачиш, там набігає там багно, ну, різне стандартне для бронетехніки історія.
To jest F V sto trzy Spartan. Z zewnątrz tego nie widać, ale mamy tu standardowy problem pojazdów opancerzonych.
Набігає різне багно, воно там льодяніє і вихоплює якби
Błoto zamarza i blokuje elementy mechaniczne układu przeniesienia napędu, hamulce oraz sterowanie.
Jak widać, maszyny radzieckie i zachodnie mają ten sam problem, z tą różnicą, że w nowoczesnych B W P często nie można podgrzewać gąsienic ogniem, na przykład w zachodnich maszynach, takich jak Bradley, Marder czy C V dziewięćdziesiąt. W gąsienicach stosuje się przeguby gumowo-metalowe. To jest standardowe rozwiązanie NATO, ponieważ zmniejsza hałas, wibracje i zużycie układu jezdnego. To samo dotyczy zachodnich czołgów, Leopardów jeden i dwa, Abramsów. Właśnie dlatego Ukraińcy nie rozpalają ognia pod zachodnimi czołgami i B W P. Więc co wtedy robić? Pierwsza zasada dla każdego czołgisty – oczyścić gąsienicę i podwozie z błota oraz mokrego śniegu natychmiast po zatrzymaniu się, zanim wszystko zamarznie. Wyobraź sobie ten proces przez chwilę, bo na linii frontu nie ma żadnych ogrzewanych hangarów. To mordercza praca. Kolejny problem – gumowe nakładki. Zapewniają świetną przyczepność na twardym, suchym podłożu, ale na lodzie i w błocie ślizgają się jak szalone. Guma na lodzie sprawia, że wielotonowa maszyna staje się praktycznie nie do opanowania.
Czasami nie możemy nawet wyjechać na zadanie, bo gąsienice po prostu się ślizgają.
W komentarzach pod tym nagraniem o Leopardzie jeden doświadczeni czołgiści słusznie zauważyli, że te gumowe nakładki należy wymienić na metalowe gąsienice, żeby zapewnić lepszą przyczepność. Dzięki za oglądanie naszych filmów i komentarze. Problem polega na tym, że klimat na wschodniej Ukrainie, gdzie toczą się główne walki, bywa porównywalny z klimatem Dakoty Północnej w U S A. Jednak zaledwie kilka godzin po silnym mrozie może zacząć padać deszcz i wszystko wokół zamienia się w gęstą breję. O ile w pojazdach kołowych można szybko założyć łańcuchy i równie szybko je zdjąć, o tyle załogi pojazdów gąsienicowych po prostu nie mają luksusu tracenia od jednej do dwóch godzin na zmianę obuwia w warunkach bojowych. Więc jakie jest wyjście?
Ten klocek tutaj to bardzo, bardzo ważny element wyposażenia.
Но ось саме бревно дуже-дуже важливе, тому що старий аналоговий спосіб, як зробити так, щоб танк виїхав, коли він застряг.
Jeśli czołg ugrzęźnie albo wpadnie w głęboką koleinę, podkłada się kłodę pod gąsienicę i czołg po prostu się wyczołguje.
Він інколи застряє. Буває таке, бревно кладеться.
Właśnie patrzysz na dokładnie taką samą kłodę na Marderze. Teraz już wiesz, po co tam jest. Zagadka rozwiązana. Teraz czekamy na twojego lajka. Kliknij go już teraz. I koniecznie zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić materiałów o sprzęcie. Nie z jakiegoś poligonu, ale z prawdziwych warunków bojowych. A zaraz zobaczysz, jak silniki czołgów i B W P radzą sobie z bezlitosnym mrozem. Tak więc podczas gdy ten czołgista ogląda nasz nowy film, silnik jego T siedemdziesiąt dwa musi się rozgrzać. Czy naprawdę da się to zrobić przy użyciu otwartego ognia? W rzeczywistości czołgista podgrzewa olej i płyn chłodniczy, ponieważ w temperaturach poniżej pięciu stopni Celsjusza standardowy rozruch jest zabroniony, zgęstniały olej nie zapewniłby właściwego smarowania silnika. Aby uruchamiać silnik podczas mrozów, nowoczesne ukraińskie wersje T siedemdziesiąt dwa są wyposażone w pomocnicze zespoły napędowe A P U, które zasilają elektronikę i wstępnie podgrzewają systemy czołgu bez uruchamiania głównego silnika. W tym przypadku jednak wygląda na to, że silnik pomocniczy jest uszkodzony. Dlatego czołgista stosuje metodę z czasów drugiej wojny światowej, kiedy załogi ogrzewały czołgi przy pomocy drewna opałowego. Niemieckie czołgi również mają wbudowany podgrzewacz, który przed rozruchem ogrzewa silnik, olej i układ paliwowy. Po kilku minutach jego pracy silnik bez problemu startuje. Amerykański Abrams nie ma klasycznego silnika. Jest wyposażony w turbinę gazową Honeywell A G T tysiąc pięćset, niemal taką jak w śmigłowcu. Turbina nie przejmuje się tym, czy jest mróz, czy nie. Nie używa nawet płynu chłodniczego. Najważniejsze jest, żeby baterie działały, było wystarczająco paliwa i czyste powietrze. Jednak przed walką Abrams wymaga tak zwanej procedury rozgrzewania. Załoga obraca wieżę, aby rozgrzać płyn hydrauliczny w układach i dopiero potem czołg jest gotowy do wykonania zadania. A jak komfortowa jest temperatura wewnątrz czołgu? Och, to już jest naprawdę ciekawa kwestia. Niemieckie czołgi Leopard, niezależnie od generacji, są wyposażone w autonomiczny ogrzewacz dieslowski, który nawiewa ciepłe powietrze do wnętrza pojazdu. A Leopard dwa, dzięki kompozytowemu opancerzeniu pełniącemu rolę izolacji termicznej, jest złotym standardem pod względem komfortu. Praktycznie w każdych zimowych warunkach utrzymuje wewnątrz temperaturę pokojową. Amerykański Abrams również posiada autonomiczne ogrzewanie dla załogi, zasilane paliwem, które tłoczy ciepłe powietrze do przedziału bojowego oraz stanowiska kierowcy. Co więcej, temperatura spalin turbiny gazowej jest tak wysoka, że dosłownie można się ogrzać stojąc obok czołgu. W przypadku czołgów serii T sytuacja jest znacznie bardziej skomplikowana. Oto ich ogrzewanie.
Обычный радиатор.
W zasadzie jest to standardowa nagrzewnica, przez którą krąży płyn chłodniczy silnika oraz wentylator tłoczący powietrze. Jak łatwo się domyślić, taki system nie jest w stanie zapewnić realnego ciepła.
Oznacza to, że czołgiści muszą najpierw poczekać, aż temperatura silnika osiągnie od stu do stu dwudziestu stopni Celsjusza. Jednak nawet po długich, bolesnych minutach drżenia z zimna, załoga nadal nie odczuwa ciepła.
Jak więc czołgiści radzą sobie z zimnem? W czołgach serii T odzież stanowi połowę systemu przetrwania. Czołgiści używają wielowarstwowych zimowych mundurów, bielizny termicznej oraz chemicznych ogrzewaczy. Nawet ich własny oddech dodaje kilka stopni ciepła. Problem polega jednak na tym, że intensywne oddychanie w ciasnej przestrzeni powoduje wysoką wilgotność i skraplanie się pary wodnej, więc trzeba uchylać właz. Brrr. Co więcej, właz trzeba otwierać nawet podczas działań bojowych, ponieważ z powodu wad systemu wentylacji wymuszonej w przedziale bojowym gromadzą się gazy prochowe. W czołgach T sześćdziesiąt cztery i T siedemdziesiąt dwa po strzale zamek otwiera się, aby wyrzucić resztkę łuski. W tym momencie niewielka ilość gazów, które nie zostały odprowadzone przez przedmuchiwacz lufy, nieuchronnie przedostaje się do przedziału bojowego. Prowadzi to do gwałtownego wzrostu stężenia tlenku węgla, co może powodować zawroty głowy, nudności i szybkie zmęczenie załogi. Trzeba przyznać, że lepiej otworzyć właz niż stracić przytomność. Taki jest ciężki los czołgistów walczących w czołgach radzieckiej konstrukcji. Jednak
Nie ma na co narzekać. To najlepsza praca na świecie.
to zrozumiałe. Są bowiem żołnierze, którzy mają jeszcze trudniej. Obsługi dział holowanych. Ukraińska zima stała się prawdziwą próbą dla amerykańskich haubic M siedem siedem siedem. Nazywają je delikatnymi haubicami.
Ogień.
Czy wiedziałeś, że niskie temperatury zmniejszają zasięg ognia? Zimne powietrze jest gęstsze niż ciepłe, co zwiększa opór aerodynamiczny pocisku. W efekcie traci on prędkość szybciej i spada wcześniej. Zobaczmy, czy chłopaki dadzą sobie z tym radę.
Ładunek dwieście trzydzieści jeden A jeden.
Z powodu mrozu proch spala się wolniej. To obniża ciśnienie gazów w komorze, co oznacza, że pocisk uzyskuje mniejszą prędkość wylotową. Łączna utrata zasięgu może sięgać nawet jednego kilometra, a więc
Ogień.
w niskich temperaturach smary gęstnieją, co może spowolnić ruch iglicy lub zamka, dodatkowo zakłócając stabilność strzału, a przy silnym mrozie spłonka może nie zostać uderzona, albo proch nie zapali się prawidłowo, co prowadzi do opóźnionych strzałów lub niewypałów.
Lufa czysta. Odrzut normalny.
Zadanie wykonane. Dowódca uwzględnił każdy niuans związany z zimnem, ale w przypadku M siedem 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 nie zawsze wszystko idzie gładko.
Так, на сухий клімат.
Zimą mamy jednocześnie deszcz i ujemne temperatury. Lód oblepia działo, więc przed użyciem ogrzewamy je przez Webasto.
Z powodu mrozu metalowe elementy M siedem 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 stają się bardziej kruche, a smary gęstnieją, co wymaga specjalnej obsługi i podgrzewania przed użyciem.
Ну, назвати її сучасною зброєю
Trudno nazwać broń opracowaną w połowie dwudziestego wieku nowoczesną, ale spełnia swoje zadanie.
To jest D trzydzieści, stara, ciężka, holowana haubica kalibru sto dwadzieścia dwa milimetry, całkowicie pozbawiona bajerów. Jak trójnogi stołek, prosta, ale bardzo stabilna. Nie ma tu automatyki ani silniczka do przemieszczania. Wszystko robi się ręcznie.
Problemów jest mnóstwo. Trzeba ją bezwzględnie czyścić, lufę, zamek, komorę. Często trzeba robić to wszystko w biegu.
Do tego doszedł jeszcze jeden niuans, który może was zaskoczyć.
Ну, то совсем другое дело.
W naszej brygadzie mamy kilka D trzydzieści i przez dwa lata pracowaliśmy nad nimi wszystkimi.
Ти, ти стаєш на цю гармату, і кожна гармата по-своєму разна. Понимаєш, у нас бо вже е, за два роки з лишнім ми вже знаємо кожну, кожну гармату.
Poznaliśmy je od podstaw. Okazuje się, że każda z nich działa nieco inaczej. Rozumiesz, o co mi chodzi?
Jeśli słyszeliście, że każda armata tej samej modyfikacji i od tego samego producenta strzela inaczej, to zostawcie komentarz pod tym filmem ze swoimi doświadczeniami, tak jak robią to czołgiści. Jednak artylerzyści z M siedem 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 i D trzydzieści mają jeden wspólny problem. Przy mrozie te działa stają się znacznie mniej manewrowe. Haubica holowana jest niezwykle trudna do holowania, a gdy żołnierze zajmują nową pozycję, działo musi być częściowo wkopane, żeby je ukryć, a kopanie w zamarzniętej ziemi to prawdziwy koszmar.
W zaledwie trzydzieści sekund rozkładamy się, oddajemy strzał, a po kolejnych trzydziestu sekundach zwijamy się i znowu ruszamy.
Podwozie kołowe i przegubowa rama zapewniają Archerowi niesamowitą manewrowość oraz wysoką prędkość przemieszczania się, a system kontroli klimatu tworzy załodze warunki jak w biurze.
Oto nasz Archer, kompletnie zamarznięty.
ПОшники там їблують.
Stoimy pośrodku tego przeklętego pola i czekamy na wrogiego Lanceta.
Шарик їблує. Танчик шукає.
Tu są chłopaki z obrony przeciwlotniczej. Jeden z moich kumpli wypatruje Lanceta w powietrzu.
Цей, блядь,
Najprawdopodobniej z powodu wysokiej temperatury układ hydrauliczny stracił ciśnienie potrzebne do szybkiego przejścia w pozycję transportową. Jeśli czujniki wykryją, że działo nie wróciło do pozycji zerowej, system bezpieczeństwa blokuje mechanizm składania. Ale jeśli latem olej się gotuje, to zimą gęstnieje. W efekcie czujniki ciśnienia również blokują system. Kolejnym wrażliwym punktem jest rama przegubowa. To bardzo skomplikowany zespół mechaniczny, wrażliwy na błoto i lód, ponieważ wszystkie przewody hydrauliczne znajdują się na zewnątrz. A co z francuskimi Cezarami?
Значить, вирвало тормозний шланг.
Rozerwaliśmy tutaj przewód hamulcowy. Z tego powodu pojazd stanął i już się nie porusza.
Буде зима, буде болото, буде мороз.
Gdy jest błoto i mróz, to będzie się zdarzać niemal codziennie.
Cezar również wykorzystuje cywilne podwozie. I choć jego naprawa nie wymaga szamana ani laptopa, zimą naprawdę chce się mieć coś bardziej solidnego i niezawodnego, bo lancety nieustannie krążą nad głową. A to jest samobieżny system artyleryjski dwa S jeden Gvozdika, prosty jak młotek, przypomina wielkiego żelaznego żółwia. W środku prawdziwy luksus, dach nad głową i przynajmniej jakaś ochrona.
Долали ви
No cóż, nie. Ta gwozdika już nie pływa, bo jest cały podziurawiony odłamkami.
Z powodu polowania dronów czasami bezpieczniej jest, by załoga pozostała na miejscu i ukrywała się w pobliżu stanowiska ogniowego.
Jestem celowniczym, więc śpię tutaj. Ładowniczy śpi tam, a dowódca, on właściwie ma tam z tyłu prawie osobny pokój.
Jedzenie trzeba chować przed gryzoniami w skrzyniach po amunicji, ale teraz z jakiegoś powodu ich tu nie ma. Co się stało? Nie wiadomo. Ale załoga szybko zmienia pozycję. Na wszelki wypadek. Do zobaczenia. Oczywiście to nie wszystkie historie zimowej wojny. Z tego filmu można dowiedzieć się, jak piechota radzi sobie w okopach i ziemiankach podczas mrozów, opadów śniegu i następujących po nich odwilży. A na tych playlistach czekają prawdziwe historie o broni i sprzęcie w realnych warunkach bojowych. Kliknij dowolną z nich i zanurz się dalej w świat wojny. Dbajcie o siebie.